Siema, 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 to ja, wasza szefowa. Witam w kolejnym odcinku Koniec z Polingliszem, a to już odcinek 23 i w dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować cyckami. Tak, dobrze słyszeliście, cycki, cycki, wszędzie cycki. A dlaczego będziemy zajmować się cyckami? No a to z powodu tych trzech wyrazów, czyli cycle, cycling i bicycle. No te wyrazy, no to są po prostu wyrazy kojarzące się tylko z jednym, a mianowicie tylko z cyckami. No a to pewnie dlatego, że w każdym z tych wyrazów znajduje się polski wyraz cyc. I o ile ja oczywiście jak najbardziej rozumiem, że można po prostu w tym wyrazie nie widzieć nic innego, tylko cycki, no ale z drugiej strony, no ludzie, no bez przesady, jak można być takim pervert, oh my god. No więc jeszcze raz. Zgadza się, w tym wyrazie są cyce, cycki, whatever you like. No ale po angielsku to jednak niekoniecznie i ja wiem, że te wyrazy zawsze sprawiają masę problemów, no bo wszyscy by chcieli wymawiać te cycki jednak. No ale niestety nie. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj cycle, czyli jeździć na rowerze, cycling, czyli jazda na rowerze i bicycle, czyli rower. Cycle, cycling, bicycle. So for example, I cycle to work every day. I love cycling and I bought a brand new bicycle last week. Cycle, cycling, bicycle. Także ostrzegam wszystkich pervs. Nieważne jak bardzo chcecie i widzicie w tym wyrazie cycki, to po angielsku żadnych cycków tutaj nie ma, także bardzo proszę się ogarnąć i uspokoić swoje żądze i wymawiać te wyrazy następująco. Cycle, cycling, bicycle. No, a teraz wszyscy możecie iść się pobawić cyckami, czy co tam chcecie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao!